W treści zadania ciśnienie jest wyrażone w milimetrach słupa rtęci. Znaczy to, że ciśnienie powietrza w pokoju jest takie jak ciśnienie hydrostatyczne, które wywiera słupek rtęci o wysokości 760 mm. Przeliczmy to ciśnienie do układu jednostek SI. A więc ciśnienie hydrostatyczne to iloczyn gęstości rtęci razy przyspieszenie grawitacyjne i razy wysokość słupka rtęci. Podstawiamy dane. Gęstość rtęci, przyspieszenie grawitacyjne i wysokość słupka rtęci 76 setnych metra. Otrzymujemy taką wartość. Wracamy do zadania. Ilość powietrza, masa powietrza, które się ulotniło z pokoju, to różnica między masą na początku i na końcu. Skąd masy weźmiemy? No, zachodzi pewnego rodzaju przemiana, tylko że masa gazu ulega zmianie. Równanie Clapeyrona opisuje stan gazu, a więc opisujemy za jego pomocą stan gazu na początku i stan gazu na końcu. Popatrz, w równaniach tych są znane poza M1 i M2 pozostałe wielkości, więc wyznaczamy z pierwszego masę M1, z drugiego M2 i obie te masy wstawiamy do wzoru na delta M, znajdując, iż tyle powietrza ulotniło się z pokoju, ponad 2 kg.